Yo, siemanko, z tej strony Kosty i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I witam was, może tutaj w innym odcinku, a dokładnie witam was w Q&A. Najnowszym odcinku z Q&A u mnie na kanale. I dzisiaj mam do was, nawet może nie od was, bo... Kelly, gdzie ty idziesz? Chodź tu, daj, przechodzimy na drugą stronę, daj. Idę oczywiście, jestem teraz na dworze, idę właśnie z psem, dlatego pomyślałem, że nagram dla was odcinek z Minecraft Parkour, chciałem powiedzieć, z tego, z Q&A. A więc, no, muszę poczekać, Kelly tu swoje zrobi. Pytania mam tutaj, sobie poszukać je. Pierwsze pytanie to jest, ile masz lat? Może to nie być widoczne na mnie, ale mam 15 lat. Kelly, chodź. Czekajcie, muszę... No Kelly, chodź! Kelly! No, mam 15 lat. Może to nie być widoczne po mnie, ale tak, mam tyle. Drugie pytanie, lecimy z drugim pytaniem. Kiedy się urodziłem? Urodziłem się 15 lutego 2005 roku. Czyli dlatego mam 15 lat, można nawet sobie to policzyć, że od 2005 do 2010 minęło 5 lat. Później jeszcze 5 do 2015 i 2020 mam 15 lat. I to nawet można policzyć. Dla mnie to nie jest trudne. Trzecie pytanie. W jakiej części Polski mieszkam? Mieszkam dokładnie... Znaczy, mieszkam. Jeżdżę, bo nie mieszkam dokładnie teraz w Polsce, ale mieszkam w Wielkopolsce. Lecimy z czwartym pytaniem. W jakim mieście mieszkasz? Mieszkam oraz urodziłem się w Koninie, niedaleko pomiędzy Poznaniem a Łodzią. Pytanie piąte. Czy masz dziewczynę? Nie, nie mam. Dlatego się cieszę. Kelly, chodź tu. Chodź. <clears throat> A więc szóste pytanie. Jak masz na imię? Jeżeli sami widzieliście po moim niku Alanox, to po prostu odjąć od tego O i X, O X i wtedy jest moje imię, czyli Alan. Pytanie siódme. Czy masz zwierzątko? Tak, mam zwierzątko. Może mam nawet dwa zwierzątka, ale nie przy sobie. Nie mam tutaj w moim kraju, bo nie mieszkam w Polsce. Ale do tego pytania jeszcze się odniesiemy. Gdzie mieszkam?
I tak, jak sami teraz słyszycie, jestem z psem, ale to nie jest moje zwierzę, to jest zwierzątko mojej siostry. Mam dwa koty w Polsce. Jeden kot nazywa się Kicia, a drugi Iskierka. Co chociaż jest dziwne, bo młodszy kot reaguje na imię to same, co ma starszy kot, więc no, czyli Kicia. Trochę dziwne, no ale nic nie poradzę na to. <clears throat> I teraz pytanie ósme. Czy mieszkasz obecnie w Polsce? Nie, nie mieszkam w Polsce, mieszkam dokładnie w Niemczech. Ja, blisko jak się nazywa? Blisko granicy z Holandią. No. Pytanie numer 9. W jakiej części Niemiec mieszkasz? Mieszkam, można powiedzieć, że w północnej Nadrenii. Nie wiem, czy dokładnie, czy dobrze to powiedziałem, ale tak. Mieszkam dokładnie, jeżeli to się przetłumaczy na niemiecki, no to Nordrhein-Westfalen. Napiszę, gdzieś tu powinno wyskoczyć wam napisane, nie? Pytanie 10. Jaka jest twoja ulubiona muzyka? Obecnie, którą słucham muzykę, to jest Igor Herbut, Wkręceni, dlatego że spodobała mi się ta piosenka. Ostatnio właśnie na jakimś live'ie u kogoś tam no po prostu ogarnąłem, usłyszałem ją, więc od razu sobie pomyślałem, że słyszę tam Wkręceni, więc raczej poszukam tę piosenkę. No i znalazłem tą piosenkę, się dobrze złożyło, bo tę piosenkę nawet słucha mój szwagier, więc jeszcze lepiej. No i co? Pewnie to dzisiaj będzie teraz krótki odcinek. Kelly, poczekaj, żeby mi nie wyszła na ulicę. Chciałem wam powiedzieć, że chciałem wam podziękować za 300 obserwujących na moim Instagramie. Wpadajcie na mojego Instagrama, podanego w opisie pod filmem, albo teraz tu na ekranie. Dokładnie to @alanox_yt. Kelly, co ty tu cały czas chodzisz? Zapis irytujący. <laughs> Masakra. Mam nadzieję, że dobrze mi widać. Dobrze mi widać, Jezu, ja nie mogę się powiedzieć. Czapkę mam inną niż normalnie. Kelly, to co? Chodzisz tak? Bo bym pokazał wam, jak mojej siostry pies chodzi, ale lepiej nie. <laughs> No i chciałem pozdrowić moich kumpli z mojego miasta. Kelly, gdzie ty idziesz? Ty, kobito. Na ulicy nie masz prawa. No i co? Chodź, Kelly. Chodź tu, chodź. Chodź tu. Chodź dalej, chodź. Chodź dalej. No rusz to dupsko, chodź. Chodź, Kelly. O, jest ten pies, to jest masakra. No, o Jezu, nie będziecie mnie teraz widzieć. Mieszkam dokładnie teraz w Niemczech, tak jak mówiłem, w mieście Krefeld, a jestem teraz u mojej siostry. Ale dziwne.
O, idzie pies. <laughs> No i jak sami wiecie, nie ma teraz odcinków tak codziennie. Właśnie dzisiaj mam nadzieję, że dam radę ten odcinek, ten teraz mam wstawić go. I też mam plan na nagranie odcinka z pytanie i wyzwanie. I dokładnie to będę nagrywał z kumplem, który nie będzie akurat w Niemczech, nie będzie koło mnie, będziemy po prostu rozmawiać przez telefon i będziemy tak to nagrywać, nie? Więc no, super będzie. Coś chciałem jeszcze wam powiedzieć? Nie no. Oczywiście subskrybujcie mój kanał, wpadźcie na mojego Instagrama, tak jak już mówiłem. Kliknijcie w ten czerwony guzik subskrybuj, a następnie dzwoneczek, który koło niego jest, żeby dostać wszystkie powiadomienia o naszych filmikach na moim kanale. Zostawcie łapkę w górę, komentarz. Wpadźcie na mojego TikToka, którego będziecie mieli w opisie pod filmem. Tak, to może być trochę dziwne, ale założyłem TikToka. I teraz na dniach, jak obiecałem, powinien się pokazać odcinek z... który muszę jeszcze nagrać, a dokładnie odcinek z, jak to się nazywało? Instagram, o Jezu, teraz tą nazwę zapomniałem. Czekajcie. Instagram. Powinno wam się teraz wyskoczyć na ekranie, bo zapomniałem tej nazwy. No i w każdym razie idę właśnie teraz do domu z psem, bo no zrobił swoje potrzeby. No i co? Akurat jest ładna pogoda, bo też nie pada, więc no nie jest tak źle. E co? Wracam do domu i na dziś kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodoba. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. A my widzimy się już w następnym odcinku. Pewnie Minecraft albo coś takiego. Do zobaczenia i hej hej. Pa pa.